Dzień dobry, Anna Więckiewicz, zapraszam na serwis informacyjny. W dzisiejszym wydaniu relacja ze Święta Wojska Polskiego oraz zapowiedzi wydarzeń. piętnastego sierpnia władze samorządowe, żołnierze, kombatanci, kapłani oraz mieszkańcy miasta uczcili święto żołnierzy i funkcjonariuszy służb mundurowych. Uroczystości Święta Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej, obchodzone w święto Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Starogardzie Gdańskim, odbyły się na placu przed kościołem pod wezwaniem świętego Wojciecha. Na miejscu odczytano apel pamięci, prezydent miasta wygłosił przemówienie okolicznościowe, a delegacje złożyły kwiaty pod pomnikiem Jana Pawła drugiego oraz tablicą poświęconą poległym i zmarłym żołnierzom drugiego Pułku Ułanów Legionów Polskich i drugiego Pułku Szwoleżerów Rokitniańskich. Uroczystości zakończyła msza święta w intencji Ojczyzny, Miasta i Wojska Polskiego. drugiego września rozpocznie się nabór projektów do dziewiątej edycji Starogardzkiego Budżetu Obywatelskiego. Od tego dnia przez trzy tygodnie mieszkańcy Starogardu Gdańskiego będą mogli składać projekty, które zmienią nasze miasto. Otwarte spotkanie z mieszkańcami zaplanowane jest dziewiątego września. Szczegółowych informacji w zakresie wsparcia w składaniu wniosków udziela pełnomocnik prezydenta do spraw organizacji pozarządowych dzieci i młodzieży Sylwia Osowska pod numerem telefonu widocznym na ekranie. Miłośnikom samochodów terenowych i mocnych wrażeń polecamy Grand Prix Pomorza z Off-Road Świat. Zlot samochodów terenowych z napędem cztery na cztery oraz quadów odbędzie się dwudziestego czwartego sierpnia w niedaleko położonej od Starogardu Siwiałce. Wydarzenie ma formę turystycznego zlotu z elementami rywalizacji. Zapisy w formie es em es a przyjmowane są pod numer telefonu widoczny na ekranie, gdzie w treści wpisujemy imię i nazwisko kierowcy oraz pilota i rodzaj pojazdu. Otwarcie imprezy już od ósmej rano. Szczegóły na stronie organizatora. Zachęcamy do udziału w rodzinnym kiermaszu Retro, który odbędzie się dwudziestego czwartego sierpnia w godzinach jedenasta osiemnasta w świetlicy Osiedlowego Domu Kultury przy Alei Wojska Polskiego szesnaście. Na miejscu czekać na Was będą stanowiska do grania w dawne gry na konsolach, możliwość kupna dawnych zabawek z lat osiemdziesiątych, takich jak matchboxy z Peweksu, elektroniczne gadżety, figurki, kasety, płyty winylowe czy gry komputerowe. Kiermasz organizowany przy współpracy z The Big Lubawski Games Collection. Wstęp bezpłatny.
Informujemy, iż dużymi krokami zbliża się Starogardzki Dzień Seniora. Organizowana przez Starogardzkie Centrum Kultury impreza odbędzie się dwudziestego szóstego października o godzinie siedemnastej w Miejskiej Hali Sportowej imienia Andrzeja Grubby. W tym roku dla starogardzkich seniorów wystąpi zespół Czerwone Gitary. Bilety już dostępne dla seniorów w cenie pięć złotych, bilet normalny dwadzieścia złotych do nabycia w recepcji S C K oraz na stronie w w w kropka s c k kropka starogard kropka p l. Do Państwa skrzynek trafi w tym tygodniu bezpłatny biuletyn informacyjny Starogardzki Ratusz. Na jego łamach między innymi wakacyjne remonty w przedszkolach i szkołach, podsumowanie wydarzeń letnich w naszym mieście, rozmowa z Ewą Smolak, organizatorką akcji Ubrania do oddania, harmonogram tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego. Na dziś to wszystko. Dziękuję, do zobaczenia.